Więc e, w momencie, gdy już e, zacznie się grubo, tak, wiatr, e,
Wiesz, Łukasz, nieważne czym się robi, no ważne, można, można zrobić i pudełkiem zapałek, liczy się efekt końcowy, nie?
Najważniejsze, no, naj, najlepsze jest ten, co masz przy sobie, nie?
Oczywiście.
Ja też powiem tobie, mam smarta w kieszeni, tylko się rozładuje, działam smart.
to jedno.
Tym mogę filmować, ale wolę tym, bo to jest bardzo proste urządzenie.
Słuchajcie, nie, teraz tak, to wycofujecie się w tamtą stronę, tak?
Wciskam i kręcę.
Nawet na chodnik się wbić, tak, i gdzieś tam przejechać.
Dobra, ja tam muszę podejść bliżej teraz.
Trzeba będzie zrobić tak, żebyście się znaleźli z tamtej strony. E, później kontratak, żebyście przeprowadzali e, z dwóch stron symultanicznie, tak? Więc e, drugą drugą, tak? Ci, e, wy macie motocykl z tej strony, tak? A wy uderzacie z e, B A. Dobra. Kręcicie, słuchaj, pierwsze pół godziny kręcicie, sprawdzacie, robicie co chcecie, tak? Normalne życie Warszawy.
Ale tuż przed siedemnastą mamy tutaj zejść z motocykla i gdzieś się kręcić i
Tak, tutaj jesteście, rzućcie sobie sobie zawarty, cokolwiek, tak? E, e,
No, genialnie udało.
e, wy się ewakuowaliście, ja z moją drużyną uderzamy tutaj. Eee, pan Łukasz generalnie skupia się na zajęciu fotelu Wiktoria, też na broń, tak? Eee, po zajęciu fotelu Wiktoria Niemcy się wycofują, pojedyncze strzały gdzieś tam, my jak zwykle, tak? Jednego, dwóch, e, do bramki, do bramki, to jest zaskarżane, tak? Więc walczycie tutaj e, i przedostajecie się tamtymi bramami na dwie strony, szczególnie grenadierzy dobrze by było, żebyście zajęli te tak? Jakkolwiek, byle tylko nie zostać w tamtą stronę. Dobra, teraz uwaga. Aha, ee, tutaj Przemek, Przemek, Jestem! Przemek, Wąski, Kamil. Kamil jest? No niedobrze, jest to chciałem powiedzieć. Dobra, słuchajcie, to my sobie naszą stronę mówimy za chwilkę, tak? Bo tam jest też potrzebny Kamil. Zajęliśmy tutaj, teraz tak, ee, jeden Niemiec od M G T. Który to będzie? Tym, tym z tego, z bunkra, kto będzie?
A to tak, to też.